Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz, terapeuta. No cóż, czas nas nie oszczędza. Nie jesteśmy z dnia na dzień młodsi. Przybywa nam latek. Z tego powodu jesteśmy coraz mniej, coraz mniej sprawni. Ucieka nam ta sprawność i chęć do uprawiania gimnastyki czy jakichś treningów, które dotychczas były. Dzisiaj byłem na świetnym filmie, który każdemu polecam. Londyn w ogniu. Dużo daje do myślenia. Nikt, ani politycy, ani rządzący, ani inni nie zadbają o nas. Sami o siebie musimy zadbać. Dlatego też z upływającym czasem ta upływająca i uciekająca chęć do ruchu staje się coraz mniejsza, a nasze konieczności nie maleją. Konieczności ruchu i konieczności bycia sprawnymi. Tak byśmy sami mogli sobie dopomóc w podstawowych przynajmniej czynnościach, bo wielu z nas staje się singlami z wyboru, albo z konieczności, albo po prostu z sytuacji życiowej, jaka nas do tego zmusza. Część rodziny wyjeżdża, część nie chce się znać. Sprawność jednak pozostaje w cenie i to w coraz wyższej cenie. Dlatego też w tym moim, przepraszam za kolokwializm, serialu Wszędzie ćwiczący i na blogu Stopy Krzepią pokazuję w każdej sytuacji i w każdej chwili i w każdym momencie najprostsze ruchy, które pozwalają tą sprawność utrzymać do późnej starości, do końca życia, bo taki mam zamiar, do końca życia zostawić sprawności wszystkie podstawowe członki, czyli stawy, mięśnie, układ kostny. I to jest bardzo ważne.
Proste, a w tym, tej prostocie leży cała siła. Proszę zauważyć, jak ja ćwiczę, gdzie ja ćwiczę, co ja ćwiczę. Nie jeden się uśmieje, ale to nieważne. Ważne, by to robić, bo to doprowadza do takiej stałej formy i systematyczność. Jednym, jednym z takich elementów tej trudności nieoszczędzania nas przez życie, przez los, przez czas uciekający, jedyne, czego nie można zatrzymać, jest ten upływ i chciał, nie chciał, jednak coraz mniejsza ta sprawność. I jak się motywować, jak się dopingować, jeżeli się z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc nie chce? Otóż tą motywacją musi być stwierdzenie, tutaj przekonanie, że to jest mój skarb, to jest moja polisa. Przecież któż mi da lepszą polisę? Jakie pieniądze zwrócą mi, czy zapłacą za to, że będę mógł dojść do toalety samemu, że będę mógł sobie umyć plecy samemu, podmyć się, sięgnąć stopy i ją codziennie wypielęgnować, zrobić cokolwiek wokół siebie. Ta motywacja, ta prosta, zwykła motywacja właśnie powinna być najważniejszą dla nas. Po to, żeby tą sprawność utrzymać. Nawet jak mi się nie chce któregoś dnia, bo bywają takie dni, że mi się też nie chce robić jakiegoś treningu czy jakichś trudnych ćwiczeń, to robię te najprostsze, ale robię, żeby nie wyjść z obiegu. Choć parę ruchów, tych prostszych, które mogę dzisiaj wykonać, nie przedobrzam, że muszę za chwilę zrobić szpagat czy salto. To już minęło. Teraz wystarczy kilka podstawowych ruchów, żeby się nie zastać. To jest ta motywacja. I motywacja, że będę mógł się poruszać, posuwać samemu. A nawet jakby mi się coś złego stało, to jeżeli jestem w małej choć części wytrenowany, systematycznie to robię, to i tak będę umiał się poruszać na czterech, na siedząco, człapiąc, nawet czołgając się. Proszę zatem Wziąć pod uwagę to, że nasz ruch i nasza podstawowa sprawność jest, jak już wspomniałem, tą naszą polisą, ubezpieczeniem, czymś najlepszym. Nawet jak ta rentka, emeryturka będzie bardzo mała, ale będzie człowiek sprawny, to najważniejsze, że mogę wrzucić coś do garnka, mam daszek nad głową i reszta mnie nie interesuje. I jeszcze ta przyroda. Zapraszam zatem na blog i obserwować wszędzie ćwiczącego i ćwiczyć razem z nim. Do zobaczenia.